Cześć moi kochani. Dzisiaj nowy kontencik na moim kanale, a mianowicie będę grzane manetki zakładał do moich QJ. Czy mi się to uda, czy nie, zobaczymy. Film trochę instruktażowy, trochę nie brać sobie do serca, co tutaj będzie, bo może będą jakieś błędy, więc zostawię Wam do dyskusji, czy zrobiłem to dobrze, czy źle. Zapraszam.
Dobra, zaczynamy od tego, aby Wam pokazać, jakie manetki. Standardowe, na pewno każdy je zna. Jedne z najtańszych na Allegro. Nie wiem, jak one nawet się nazywają. Na pewno nie ATV 89, bo to akurat były dla mnie. Polecam je. Nie są może nie wiadomo jakie, ale słuchajcie, działają na wszystkich kładach, które u nas są. One działają, mocno grzeją, nawet za mocno. Są dosyć też proste w montażu i Wam powiem zaraz, co dokładnie do nich jeszcze jest potrzebne. Teraz tak, w tym QJ-u już zamontowałem, jestem troszkę mądrzejszy, wszystko hula, elegancko i dlatego chciałem to powielić do następnych kładów, bo jeżeli udało mi się za pierwszym razem, to na pewno mi się też uda za drugim. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie tutaj wygląda, starałem się. Także bierzemy się za pracę. Co nam będzie potrzebne? Na pewno grzane manetki. Tutaj Wam wszystko pokażę, co jeszcze sobie pokupowałem, bo mówię, ja nie jestem mechanikiem, nie mam warsztatu swojego, ale zaczniemy sobie od termokurczek. Słuchajcie, grubsze, cieńsze i najcieńsze. Ta ogólnie mi nie poszła ostatnio, ale te dwie na pewno mi pójdą. Opaski kablowe, krótsze, dłuższe, grubsze, 200 na 5 i 160 na 3. Dodatkowo klej, zwykły super glue, już nawet mi się kończy. I ja zrobiłem tamte na silikon, bardzo dobrze się trzymają. Łapka do ściągania plastików, grzechoteczka z nasadką 10, cyna z lutownicą, też sobie takie coś kupiłem, akurat lutować lutuję dużo, więc z tym nie będę miał problemu. No i moja opalarka w takiej postaci. Działa? O, tym będziemy sobie zgrzewać termokurczki. Nie mam na prąd, ale że jestem gazownikiem na co dzień, dużo spawam, dużo lutuję, nie mam z tym problemu. Izolacja i woda. Woda w strzykawce od razu mam naszykowaną, a do czego to zaraz Wam pokażę. Dobra, lecimy z pierwszą czynnością. Słuchajcie, tutaj te handbary, one ogólnie ciężko się odkręcają, bo to jest wszystko tak jakby troszeczkę poklejone. W tamtym kładzie, który robiłem, nie było prosto odkręcić. I teraz moja propozycja jest taka, odkręcamy sobie najpierw ampulem tutaj tą śrubę i ją prawie do końca. Można ją odkręcić całą, prawie całą. Ja odkręcam całą.
Ale na razie sobie ją zluzujemy troszkę i odkręcamy sobie to. W tym momencie najlepiej jest sobie poruszyć całym handbarem. Ta śruba powinna nam się poddać. O, teraz nam się właśnie poddaje. Zobaczymy, jak wyjdzie ten filmik. Mówię, może coś Wam pomoże. I teraz tak, jak będziecie ściągać tego handbara z tą śrubą, pamiętajcie, żeby to wszystko tutaj przytrzymać. Tam są takie podkładki, Chińczyki wymyśliły. I żeby nie pogubić tych podkładek, o właśnie, w ten sposób, może będzie widać na filmie, tu są podkładki. I w takiej kolejności, znaczy w takiej, nie w takiej, to są zwykłe podkładki, więc też nie ma bardzo co stresować. Żeby nie pogubić, zostawiamy w ten sposób i odkładamy. O. Następna czynność, jaką powinno się wykonać, to jest zdjęcie manetek starych. Można je wydmuchać kompresorem. Ja nie mam kompresora, dlatego ja sobie ponakuwam te rączki, powpuszczam sobie wodę i powinno nam, widzicie? Zobaczcie, jak ładnie wyszło. Polecam ten sposób, prosty, nie trzeba mieć kompresora. Jeszcze przepraszam za światło, gdyby troszeczkę było słabo widać, ja postaram się w niektórych momentach doświecić telefonem. No mam takie tylko światełka, nie jestem bardzo przygotowany. Następną czynnością, jaką robimy, demontujemy licznik, obudowę. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby mieć jakiś pojemniczek na śruby, na takie rzeczy właśnie, które nam zostają, żeby później niczego nie pogubić. To sobie odłożymy. Zdejmujemy licznik w ten sposób. No i musimy go odpiąć elektrycznie. Dobra, udało się to. Odpinamy ten przewodzik. No i co my tu mamy? Jeden wielki syf. To na pewno. Od razu sobie wyczyścimy. Przewody będą, słuchajcie, wchodziły tak. Ja dorabiam pół metra przewodu, bo w tych manetkach są za krótkie przewody.
I teraz wszystko będzie puszczane tutaj, tutaj, tu będzie wiącha kabli i tutaj przy wlocie do CVT-ka będą szły przewody do zapalniczki, czyli do tego przewodu będziemy się wpinać. Ja to zaraz wszystko porozpinam i wszystko Wam pokażę. Będziemy ciąć przewody i myślę, że będzie bajglać. Kolejnym etapem to jest, słuchajcie, odtłuszczenie i przygotowanie tutaj tej kierownicy. Najpierw zaczniemy sobie od przyszlifowania trochę papierkiem ściernym, żeby ten silikon z tym klejem lepiej, żeby troszkę lepiej przylegał. Więc sobie zetrzemy troszkę tej farby. Jedna manetka, druga manetka. Jeszcze sobie odepniemy z kostki grzany kciuk. To podłączamy później. Na razie robimy grzaną manetkę lewa, prawa czy prawa, lewa. Grzany kciuk, wszystko wypuszczamy tutaj. Przycisk robimy prawie na samym końcu. I teraz tak, jak mamy trochę kleju, słuchajcie, to dajemy troszkę kleju super glue. Nie za dużo. Ja jeszcze do tego daję troszeczkę silikonu. No, ładnie wchodzi. Nadmiar silikonu możemy szmatką sobie ściągnąć. To, co nam wyjdzie. O. I dociągamy do końca. I tak samo robimy z drugą stroną. I tak samo smarujemy sobie kilka takich fajnych, że tak powiem, kresek. Przypunktować na silikon. Niektórzy robią tylko na klej, a ja zrobiłem trochę tego, trochę tego. No i tamte się fajnie trzymają, więc te też się będą trzymać.
Dobra. Przystępujemy teraz do montażu grzanego kciuka. Tu w takiej folice mamy kilka rzeczy. Termokurczka. I tu mamy jeszcze taką gąbeczkę, którą zaraz Wam powiem, jak przykleić. Plus to jest jakaś taśma dwustronna. Teraz tak, odtłuścić sobie troszeczkę cyngiel. Naklejamy sobie najpierw taśmę dwustronną na cyngielek. Staramy się zrobić to ładnie i równo. I zaraz tam będzie trzymał. Dobra. Mamy to. Teraz przylepiamy sobie kciuka. Też troszeczkę się odsuwamy od tego. Pamiętajcie, że też nie łapiecie tutaj za koniec, tylko łapiecie bardziej tutaj na środku, jeszcze bardziej w tą stronę, bo jednak ten gaz nam idzie maksymalnie na rączkę. Więc ja staram się robić to po środku, ale też nie z brzega. No i zostaje nam termokurczka. Nie wiem, czy będzie coś widać, czy nie. Termokurczkę zakładamy sobie. Ja to ją pociągnąłem sobie troszeczkę dalej. No, tak, żeby ona też trochę ten przewód tam brała. Teraz tak, tutaj łapiemy. Jeżeli się zamknie, znakiem tego, że jest w porządku. Moja ulubiona. Super. No i mamy to.
Tu później można albo sobie to podkleić, albo można sobie ten namiar ewentualnie obciąć, nie? Tam akurat zostawiłem, mam taką troszkę otwartą. Tutaj troszkę wróciłem się w tą stronę. No i grzany kciuk by był. Kolejna czynność to jest wypięcie z wszystkich spinek. Wpinamy się tutaj pod ten przewód. O, ale tu wszystko jest zawalone. Wpinamy się pod ten przewód, słuchajcie. Pod zapalniczkę. I tniemy sobie go gdzieś tak z 10 cm od gniazda. Teraz tak, kolejnym etapem, słuchajcie, do tej wiązki, ona jest bardzo króciutka, te przewody nie starczają do tego, żeby się do nadkola dostać. Ja sobie dorobiłem takie przewodziki. To jest chyba 2 razy 0,75, tak mi się wydaje, albo 0,5, już nie pamiętam. I teraz to musimy podlutować sobie, do tego przedłużyć i tym przewodzikiem będziemy zjeżdżać sobie do dołu. Pamiętajcie, że to jest plus czerwony. My się podłączamy wtedy do brązowego. Ja tak jestem nauczony. I czarny masa do niebieskiego. A tam jak będziemy się podłączać, to też Wam zaraz wszystko powiem. Teraz przed lutowaniem warto sobie jeszcze założyć termokurczkę na przewodziki. Później zobaczycie, jak to ładnie nam będzie wszystko pasowało. Podlutujemy sobie to syćko. Włożymy sobie jeszcze szmatkę. Czego kapnie na szmatkę. Dobra, lutownica nagrzana. I lecimy z tematem.
No jak już przewodziki mamy zlutowane, ja sobie biorę izolację, izoluję sobie drugi przewodzik, odizolowane. No i teraz najeżdża nam ta termokurczka. Wsadzamy to wszystko w termokurczkę. Tymi przewodzikami musimy dostać się do nadkola.
Dobra, jestem tym przewodzikiem teraz tutaj. I teraz tak, od zapalniczki mamy przewody dwa. Biało-zielony i zielony. Zielony to jest masa, biało-zielony jest plusem. Więc musimy połączyć, wpalić się tym, polutować, założyć termokurczkę i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało finalnie. Dobra, ja już jestem wpalony, termokurczka założona. <clears throat> Bierzemy się za następny etap.
Jak już mamy tam na dole podłączone, warto byłoby teraz sobie sprawdzić, czy w ogóle jest dobrze podpięte i prąd dochodzi. Powpinamy sobie wszystkie kostki. No jesteście świadkami, czy nam to zadziała. Zadziałało. No i super. Pamiętajcie, trzy tryby. Czerwony chyba jest najmocniejszy. Nie polecam, bo ona grzeje do 60 Celsjusza. Jest bardzo gorąco, nie? Zaraz zobaczymy, czy zacznie się grzać. No i manetki grzeją. Dobra, wyłączamy. Kolejnym etapem to jest mocowanie tutaj tego manipulatorka. Mamy taką blaszkę mocującą i taki plasterek dodatkowy. Już Wam mówię co do czego. Ten plasterek naklejamy sobie tu.
No. Równiutko. I teraz to mocowanie będziemy przykręcać tutaj, gdzie mamy panel sterujący wyciągarką. Potrzebujemy dziesiąteczkę nasadkę i musimy to poluzować. Nie ma żadnych podkładek. Skręcamy z powrotem. Można to na klej ewentualnie zrobić, jakby ktoś miał. Ja gdzieś mam, musiałbym poszukać, ale nie ma sensu, bo te śruby naprawdę dobrze trzymają. Wyrównujemy sobie to mniej więcej tak na oko. Dobra. Elegancko. Jak już mamy tutaj to mocowanie zamontowane, przylepiamy manipulator. No i dobra, ostatnie, słuchajcie, tutaj manewry to są poodcinać trytytki, kosmetyka. Zaraz montujemy z powrotem handbary i zobaczymy, jak to wyszło. Montujemy handbar z powrotem. Zaczynamy sobie tutaj od tej strony. Tam nam później ładnie wejdzie. Najważniejsze to tutaj, żeby zaskoczyło. Dobra, tak samo tutaj jest załapany. I teraz kręcimy na maksa. Kto ma wkrętarkę, to wkrętarką. Ja akurat nie wziąłem. Staramy się dosyć mocno, ale myślę, że nie trzeba aż nie wiadomo jak mocno. Dobra. No i fajnie, jeden handbar zrobiony, drugi zrobię, zaraz licznik zakładamy i bajgla wszystko. No i dobra, ostatnim etapem jest założenie licznika. I tak, moi mili, to się prezentuje. Maneteczki są, manipulatorek jest, prosta robota. Myślę, że się podobało. Jeszcze zademonstrujemy, czy na pewno działają.
Działają elegancko.
Dobra, skończyłem. Pamiętajcie, jeżeli się podobało, dajcie tą łapeczkę. Jeżeli się nie podobało, kciuka do dołu. Może być nawet jakiś głupi komentarz. I jeżeli coś źle zrobiłem, to też mnie poprawcie. Pamiętajcie, nie sugerujcie się do końca tym, jak ja to wykonywałem. Wykonuję po swojemu, metodą prób i błędów, bo myślę, że na samym początku. Jeżeli się z tym zgadzacie, no to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. <laughs> Myślę, że tyle mogłem pomóc. Pamiętajcie, że ja nie prowadzę żadnego warsztatu. Mam tu bardzo zimno. Druga sprawa. Jeżeli taka forma się podoba, a nie jestem mechanikiem, to może jeszcze kiedyś wymienię olej. I to wszystko. <laughs> Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.